Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Słuchajcie, godzina 7:40. Ja się muszę szybko zawijać. Noc była spokojna, nic się tu nie działo. W nocy coś tam mi uderzyło w auto, raczej w nocy o 24. Ale sobie poszło. No i co? Jedziemy na poszukiwania. Dziadek po nocy się obudzi? Obudzi się dziadek po nocy? Obudził się po nocy. No, 23 minuty przede mną. Przez mostek do celu! Jestem już na miejscu, przebrany i gotowy do poszukiwań. I troszeczkę informacji o tym miejscu. Słuchajcie, były tutaj walki w II wojnie światowej. Nie było tu żadnych pozycji, żadnych ziemianek, okopów i tak dalej. Tylko w 1945 roku była tu masa Niemców, która uciekała przed Ruskami, po prostu. Z tego co wiadomo, wychodzą tu nieśmiertelniki, wychodzi tutaj masa niemieckich rzeczy, mało jest rzeczy gdzieś tam głęboko zakopanych, tylko bardziej są rzeczy porozrzucane, to gdzie tam Niemcy uciekali, próbowali się gdzieś tam, wiecie, pozbywać munduru, gdzieś to tam rzucali tutaj. Jest ze mną Maciej i co to?
Jak zwykle.
Jak zwykle.
<laughs> Zwykle, siema.
I co to żeś wytargał?
A wyskoczyły szkiełka przeciwpotne do niemieckiej maski przeciwgazowej, ale to tego sygnału nie dawało.
Nie dawało, to może maska będzie albo coś więcej. A ja mam takiego druta teraz przy mi wyszedł.
Pięknie.
Pięknie, nie? No to jak coś wyjdzie, to wołaj, panie ekspercie.
Będę.
O ile dobrze widziałem, to Kaś mam tu monetę. Ja, jest moneta. Jest większa moneta. Adam Mickiewicz, 10 zł PRL. Może być szum od trasy, bo to jest zaraz przy trasie. Słuchajcie, tu jakiś taki przedmiot mi wyszedł, jakiś dzwonek? Kiwie. Nieśmiertelnik. Pusty. No to trzeba pełny znaleźć, ale pełne to połówki raczej będą.
Ja miałem cały.
Różnie, ja. Ale dzisiaj nie znaleziony.
Dzisiaj nie.
Przyszedłem do busa po rację, bo jestem tak głodny, a mi się nic nie chce robić teraz jeść. Akurat sucharki se zjem, takie rzeczy. Tylko fiki, co tutaj jest? Mielonka. Dobra, jemy. Muszę mieć siłę, żeby tam kopać, bo tam jest masa śmieci, naprawdę masa śmieci. Z drogi przywiewa pełno puszek, raczej ludzie wyrzucają przez okno. I najpierw się trzeba przez to przekopać i wtedy wychodzą jakieś rzeczy. Patrzcie, jakie śmietnisko. I w tym śmietnisku udało mi się namierzyć monetkę. Ja mam farta z tymi monetkami. I chyba mi się wydaje, że to jest jeden Reichspfennig. Zaraz zobaczymy z bliska. Oczywiście, że tak. Jest jeden fenol. 1940 rok. Idziemy szukać następnego. Proszę bardzo, co my tu mamy?
Nalot policji na poszukiwaczy. W lesie. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Nalot. Pana Gruszkę zatrzymali. Nieźle obrośnięte, ale wielkie faktycznie. Trzymaj, panie kierowniku poszukiwań, który nam uratował dupę, bowiem ma pozwolenie od wojewódzkiego konserwatora. To nie było to. To nie było to. A, to widzisz, to jak się dali w konia zrobić, to co zrobić? Mam swój pierwszy w życiu. Mój pierwszy w życiu nieśmiertelnik wybity. Jo, nie, to jest niemożliwe. Zaraz będziemy... Kurde, ja. Nie wiedziałem, że aż takiej euforii dostanę przy tym. Kurde, ale fajnie. Feld Ersatz Batalion 81, numer żołnierza 40. Teraz drugiej strony tego nieśmiertelnika muszę poszukać. Te takie współczesne śmieci są, wiecie, wyżej po prostu. A tutaj mam przedmiot na dobrych... Ten przedmiot jest na dobrych 25-30 centymetrach. Ja się pozbędę całego tu gruntu, żeby się do tego dokopać bez podejmowania tego. Mam tutaj jakąś płaską powierzchnię. Muszę się lepiej obkopać, bo to już... Nie, to jest cały czas taka sama ziemia, więc tutaj nie ma... Chociaż tu jest jakaś jaśniejsza, taki przebłysk. Zaraz zobaczymy. Jakaś taka blaszka. Widać, że do czegoś była przymocowana. Może będą jakieś napisy tutaj na tym. Chociaż na razie nie widać, ale wezmę ją. Przedmiot z aluminium. Bardzo ciekawy, charakterystyczny. Piszcie w komentarzach, jak ktoś wie, co to jest. Gdyby nie te auta, to naprawdę piękne warunki. A tu mamy monetkę. I tu mamy, jak ja dawno tego nie znalazłem, 20 zł, dwie wieże.
Z piecyka, z takiej kozy.
Ja wszyscy, pełno jakieś podkowy i tak dalej.
No wiesz, ja wszystko
Tutaj kawałek niezbędnika, faktycznie tutaj widelec, tutaj łyżka, no.
tylko, że dziwna, bo łyżka, popatrz, że jest prawie płaska.
Ta.
To tak jakby albo ją ktoś sklepał.
No. <laughs> Taka droga w lesie. Tam widać, że Arek idzie do mnie. I słuchajcie, tutaj coś dziwnego. Jest blizna na drzewie w kształcie krzyża. Powieszony Jezus. Dokładnie. I jest napis J, Y, I i kwiaty. Ciekawe, czy tu jest jakaś mogiła, czy co tu jest. W ogóle w tym lesie jest trochę czaszek od zwierząt poprzyklejanych do tych, jak to natrafię, to wam pokażę. Po prostu poprzyklejane są do drzew, czy powbijane. No to wszędzie są śmietniska takie, jak widzicie. Ja nie wiem, czy tutaj... Nie wiem, widać, że tu jakieś kurde okopy były, coś takiego, no. Spotkałem w lesie Maćka i Arka. I co oni tutaj znaleźli? Pełno w jednym miejscu, ja?
MG.
Ty też masz?
To ja to znalazł, nie on.
To ja to znalazłem. O, patrz, przepraszam, przepraszam.
No, to byłem ja.
<laughs> <laughs> To byłem ja. Ile to mówicie, całe stanowisko jakieś mocno tam walili.
Ja stanowisko.
I dużo więcej tam tego jest?
Nie no, wybraliśmy chyba wszystko, nie?
Wszystko? Nie, nie wierzę wam.
Wszystko. Jedna dla ciebie zostawiła.
Nie wierzę wam, nie wierzę wam.
Jedna tam jest na takiej głębokości, pod kurzeniami.
Tak, tak. Śmieci do Hasia. Teraz czeka nas krótki spacer za rączkę.
Spacer. Za rączkę.
<laughs> I słuchajcie, tutaj ponoć Arek mówi, że jest rozbity
SDKFZ.
SDKFZ rozbity.
Był amunicyjny, wiózł amunicję sobą, więc jak pierdzielło, to mogło wszystko latać dookoła, nie?
Aha. Możliwe, no.
Co ty to masz, Macieju?
Zapalnik do telerminy TM42.
I co trzeba robić tutaj w takim wypadku?
Uciekać.
Uciekać. <laughs> Zgłaszać służby.
<laughs> Uważać.
Ale to jest bezpieczne, bo spłony nie ma, nie? Masz iglicę na wierzchu, nie? Tu powinien być taki kapselek ze spłonką, nie? A tego nie ma, nie?
Ja, to trzeba uważać tutaj.
No, trzeba uważać.
Chłopaki tam trafiły na jakieś duże elementy, a ja trafiłem łuseczkę. Idę wam pokazać te duże elementy. W jednym miejscu takie coś powyłaziło. Takie jakieś wielkie fragmenty z aluminium. A, ciekawe. Zobaczcie na to. Leśny raper, <laughs> 50 gruszka. <laughs> Całe zawiesie, kurde, i to jeszcze ładne, nie zardzewiałe, nic.
No.
To leśnikowi trzeba, wiesz.
Trzeba będzie leśniczemu oddać.
Dobrze, że się w porę kapłem, bo byście dzisiaj filmu nie mieli. No. Kaj masz numerek napisany na tej.
Z przodu farbką jest namalowany tej gamoni.
A jest, jest. To jest ryjek na maskę, ja?
Ślepy. Do maski.
Do maski. Panie, czemu to takie brzydkie przynosisz? W ogóle wyczyszczone mają być fanty do pokazywania, a nie.
Ślepa komu. Ślepa. Tak, wyczyszczony, tak. Zrobił youtuber, tak. Wyczyszczony.
<laughs> Koniec kopania i jadę teraz na Paprocany. Znam tam taką jedną miejscówkę, na której będę mógł chwilę odpocząć, bo jest godzina 13, a na godzinę 17 jestem umówiony, więc o godzinie 17, 16:30 będę się już musiał gdzieś tam wybierać. No i chciałbym sobie coś tam porobić jeszcze przy filmach, coś tam, wiesz, ikony jakieś i tak dalej. Zjeść coś porządnego. Nie jest to zbyt urokliwa miejscówka. Tam są wszędzie paprocany, jest rów, po drugiej stronie jest ta dzika plaża. Ja sobie stanąłem przy takiej dróżce. Tam jest taki główny parking, ale tam jest tłoczno jak nie wiem. Więc idę sobie odpocząć tutaj na chwilę. I tak będę za jakieś 2 godziny zbijał, także tego odpoczynku nie mam zbytnio. A jak przerwa, to żarcie. 5 jajek swojskich. Ogórek i pomidor. Wszystko sproszone solą z racji. Ruszyłem się już tak jak widzicie. I mam jakieś 20 minut do miejsca, w którym mam spotkanie. Ja mało o tym spotkaniu wiem. Wiem, że to chodzi o jakieś zgody.
Tomasz mnie wyciągnął, jedziemy się spotkać i zobaczymy na miejscu, o co chodzi. Jest kolejna możliwość, jeżeli chodzi o tę czwórkę. Są jakieś filtry do kupienia, czy do montażu, czy kupujesz to i zamontować musisz to na pewno, które z takiego mojego diesla są w stanie zrobić Euro 6. I mogę sobie to wpisać na wjeździe do Londynu zaraz przy MOT, tylko jest kwestia tego zobaczyć, ile to kosztuje. To jest też jakieś rozwiązanie, ale auta, tak jak już wcześniej mówiłem dwa odcinki temu, auta są niezwykle tanie, te z Euro 6, te benzynki małe, jakieś tam Galaxy czy Sharan. No i będę kombinował, będę kombinował. Jestem już na miejscu, bardzo ciekawa okolica, tylko że nie ma tu za bardzo jakiegoś miejsca, żeby się zatrzymać i żeby poczekać. Taką miejscówkę sobie znalazłem. I tu są wały Chrobrego, a tak naprawdę wały przeciwpowodziowe. I tu jest rzeczka Gostynia i można sobie zejść na dół, zobaczyć. Tak też zrobię. Mam z jakieś pół godziny. I mieszkamy pod mostem. Mam miejscówę. Jesteśmy na miejscu. I tutaj jest stary młyn. Obok rzeki zaraz. A tu jest pieseł. Chodź tu, pokaż twarz. Jaki dziwny, widzicie? Słuchajcie, jesteśmy u Andrzeja na Włościach i u Andrzeja na Włościach jest stary młyn i bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tu jest skrzynka amunicyjna na przykład z II wojny światowej. To te pomieszczenia tutaj były adaptowane na stolarnię, na różne inne rzeczy. W ogóle ciekawa jest historia, dlaczego my tutaj jesteśmy. Podejmiemy współpracę z Andrzejem. To jest po prostu stary młyn. Ja nie wiem, czy wy tu cokolwiek widzicie. Natomiast no... Na góry bym musiał wejść. Co byś chciał? Już idę. Co tam mnie wołają? Co tam się dzieje? To ja też odpalę kamery. Poczekaj. O, jaki zegar. Czekaj, ale tego to nie widać. Ja będę musiał potem swoją latarkę. Chwila, moment. Ciach. Widać coś.
Zegar.
Zegarek.
Masz tutaj skrzynkę, tak jak
Trochę współczesnych rzeczy, trochę starych rzeczy.
No to...
No ciekawe. Tu jakiś... O, proszę bardzo, to wiadomo. <laughs> Tak wygląda budynek z zewnątrz. I wchodzimy do środka.
Tutaj jest, słuchajcie, to były dziuple z tego, co słyszałem. Różne rzeczy. Idziemy teraz na górę. Ale to ogólnie jest jakiś fest stary młyn. Tam 1800, sierp, proszę bardzo. Jeszcze piwnicy tam są jakieś, słyszę. Ale idę wam pokazać na górę. I tutaj różne dziwne rzeczy zostały znalezione. I tutaj z Andrzejem być może będziemy występowali o pozwolenie na poszukiwanie zabytków, bowiem może się tu coś naprawdę fajnego kryć. Wstępnie zostały znalezione tam jakieś monety, nawet i z XVIII wieku. Całkowicie przypadkowo. To będzie wszystko rozbierane też, to jest do wyburzenia. Zobaczcie, jak się tu wali to. Wszystko będzie do wyburzenia. Tutaj Andrzej ponoć się, znaczy zwalił się tam na dół. Ciekawa sprawa. Jakieś kapsle. O, tu jest ten harcerstwo. Tam są to akurat na snajperkę z Rutusem, żeby tu połazić. Zdjąć to całe dziadostwo, co tu jest na tym, to po którym się chodzi. I... O, ale to już dużo, długo nie postoi. Wczajcie ten obrazek, jaka piękna sieć.
No, pięknie, pięknie to układam.
Ubrany po prostu rower w sieć. Wiecie co, nagrzeszyłem i to dość mocno. Znaczy no, może aż tak nie... Może nie aż tak na maksa mocno, ale to dużo grzechów zrobiłem. Dwa krupnioki. Będę musiał zobaczyć, ile krupnioki mają kalorii. I jedna taka parówa. Czasowo jestem strasznie, jakby to powiedzieć, do tyłu. Jadę na miejscówkę na Hubertusa, bo ja tak naprawdę nie wiem, jak się nazywam. Po dzisiejszym odcinku dostałem około 50 SMS-ów i pewnie na social mediach tam jest tego nawalone, jak nie wiem. Muszę na to wszystko odpisać. Po tym żarciu chcę sobie zrobić trening, bo jak już tyle kalorii przyjąłem, to niech to tam idzie gdzie powinno, a nie w tłuszcz. No i co, no teraz mam 40 minut do miejscówki na Hubertusie, bo tam się skupię i tam sobie porobię to wszystko, co chcę. No i jutro z rana muszę chyba wstać o 5 rano. Skończę montować pewnie o 1. No jeden dzień taki przeżyję. Nienawidzę! Mało spać. Przyjechałem już na moją miejscówę. Żelazo wyciągnięte. Jest godzina 20. Lipna godzina. No i co? Zaczynamy trening. Nie mam wody, muszę sobie z cytryną robić. Znaczy wodę mam, tylko nie mam tych takich fajnych. Tak wygląda dzień, jeżeli chodzi o podsumowanie kalorii. Raczej tak by wyglądał.
10 tysięcy kroków, 630 kalorii, 3 km i byłoby 3100 kalorii plus trening mocny, ale przeżyłem nagły atak spawacza, ale to taki naprawdę nagły i taki fest mocny. I słuchajcie, <laughs> 1800 kalorii tutaj zjadłem teraz przez jakieś 20 minut, co daje mi 5000 łącznie. I dalej mi się chce żreć i mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że mi się pokończyła woda. Pokończyła mi się cola zero, pokończyła mi się ta woda z jakimś tam cytryną. I mało piłem tej zwykłej wody, którą tutaj mam. I stąd takie łaknienie pod koniec dnia. Jeszcze dodatkowo było to spotęgowane tym, że na sam początek dnia były sucharki, jakiś baton. Potem był grill, kaszanka i mi się coś poprzestawiało. Obym się znowu, wiecie, do tych nawyków nie wrócił, bo po prostu takie łaknienie do cukru poczułem. Poczułem, że nie mam tego cukru i no jutro chyba będzie dzień bez żarcia w ogóle, żeby się odcukrować znowu. Jest godzina 23. Ja kończę montaż, kończę dzień, także dobranoc, mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić pierdółki. I tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!